W końcu, na końcu świata udało mi się uzyskać ten kolor, co chciałam. Uratowała mnie Gruzinka w górach.
It's calling me like the rainbow. It's calling me like the rainbow, the rainbow.
Witamy Was nietypowo, bo tym razem nasz van life skończył się w hotelu.
Na Hotel Life. I właśnie wylądowaliśmy w takim miejscu.
Hotel ogólnie jest bardzo fajny. Nazywa się Panorama 360. Kosztuje bardzo mało, bo 60 zł za dobę za dwie osoby ze śniadaniem i to takim fajnym śniadaniem, bo to jest szwedzki stół.
A tylko i wyłącznie ta cena wynika z tego, że jest poza sezonem. Jest styczeń, w Tbilisi się nic nie dzieje, bo znajdujemy się dokładnie w Tbilisi.
Hotel ma jeszcze dwie zalety. Po pierwsze, nazywa się 360 dlatego, że znajdujemy się na 15 piętrze i naokoło są tarasy i widać Tbilisi z każdej strony. Jest przepiękny widok na góry i na całe miasto. Poza tym jesteśmy bardzo blisko Starego Miasta, jest to jeden przystanek metra chyba, tak?
Tak.
Także jest wszędzie bardzo bliziutko, tak żeby sobie tutaj zobaczyć najciekawsze atrakcje. I tak też zrobiliśmy.
A dlaczego się znajdujemy w hotelu? W hotelu znajdujemy się, bo jest to następstwo naszego nagrania z telewizją. Byliśmy w górach, gdzie było minus 15 i niestety piec w naszym kamperze nie wytrzymał. Jest po prostu uszkodzony. Dlatego zdecydowaliśmy się na ten hotel, żeby spróbować ten piec naprawić, natomiast niestety fachowcy w Tbilisi nie są w stanie tego zrobić, ani się tego podjąć. No i mamy trochę taki mały dylemat, co teraz zrobić. Najprawdopodobniej będziemy ruszać stąd dalej.
Ale dalej nie w tą stronę, co chcieliśmy, bo jeżeli już przejechaliśmy tyle kilometrów, no mieliśmy ochotę zobaczyć Azerbejdżan i Armenię. Z tym, że tam też są takie tereny, gdzie te temperatury są poniżej zera. I dopóki tego pieca nie naprawimy, no mija się to z celem i spanie jakieś tam w kurtkach albo po hotelach jest kompletnie nieekonomiczne i tego nie przewidywaliśmy.
Ale musieliśmy też odpocząć, bo to, co z nami się działo przez te kilka dni, kiedy nagrywaliśmy właśnie ten program dla telewizji, to były bardzo intensywne dni. Nie jesteśmy
To były najbardziej intensywne dni w naszym życiu.
do takiego tempa już po prostu nie jesteśmy przyzwyczajeni od momentu, kiedy zaczęliśmy podróżować i wolniej żyć.
Tak naprawdę od tego uciekliśmy i to nas teraz wróciło ze zdwojoną siłą, z czego w ogóle nie zdawaliśmy sobie sprawy, że tak to będzie wyglądało.
Natomiast była to fajna też przygoda. Mieliśmy bardzo dużo przygód. Nie chcemy zdradzać szczegółów, wszystko w swoim czasie. Poinformujemy Was, kiedy będzie można to zobaczyć. Ten właśnie program, natomiast nie chcemy uprzedzać faktów i pokazywać, co tam się działo, chociaż kilka takich przerywników na pewno zobaczycie, jak wyglądała ta przygoda w Gruzji. Było naprawdę ciekawie, więc <laughs> sami się nie możemy doczekać, jak to wyszło i jak to będzie wyglądało. Zdecydowaliśmy się na ten program ze względu na to, żeby dotrzeć po prostu do większej ilości ludzi, żeby pokazać, że van life to jest fajna, fajna sprawa i można tak żyć. Jak to nam wyszło, to tak jak mówię, zobaczycie niebawem, o czym będziemy informować w przyszłych filmach, jak to będzie wyglądało. Mieliśmy cały przekrój tutaj Gruzji, tego co można było zobaczyć. Byliśmy w opuszczonej bazie militarnej rosyjskiej.
W 4 winnicach, byliśmy w mieście miłości, byliśmy w górach, na drodze wojennej. Gdzie my jeszcze byliśmy?
No byliśmy, no zobaczycie. To trzeba poczekać, zobaczymy sami, jak to wyjdzie. Jakieś większe szczegóły będziemy mogli już zdradzić bliżej emisji. No i tak jak mówię, na pewno o tym poinformujemy. Na razie zwiedziliśmy sobie Tbilisi, odpoczęliśmy po ostatnim naszym projekcie i zwiedziliśmy Tbilisi. Byliśmy na tyle zmęczeni i leniwi, że wybraliśmy opcję zwiedzania autobusem, takim piętrowym, dostępnym w wielu także innych miastach.
Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło.
Tak, po pierwsze jest poza sezonem, więc cena biletu na 48 godzin była bardzo atrakcyjna. A Aldona się już nie może doczekać <laughs> powiedzieć. Fajną opcją jest to, że w trakcie całego zwiedzania z autobusu, oprócz tego, że macie przewodnika, to na pokładzie autobusu za darmo jest
Bardzo dobre wino. <laughs> Bardzo dobre.
wino, kawa i herbata.
W Gruzji najlepsze jest wino.
Bez limitu.
I czy ono jest właśnie w autobusach takich turystycznych, czy jesteście w winnicy, czy pójdziecie do sklepu spożywczego, to naprawdę nie spotkaliśmy się jeszcze z winem, które by nam nie smakowało.
To fakt.
Jesteśmy fanami gruzińskiego wina i czy to jest czerwone, czy białe, to bardzo nam smakuje. Nie jesteśmy na pewno fanami czaczy, to jest za mocny specyfik. Ty jesteś?
Ale jest dobry, nie jest zły. Mi smakuje.
<laughs> Nie.
Chwilę w tym odcinku zaraz będziecie mogli poglądać, jak wyglądają gruzińskie święta, to tam też będzie czacza, będzie wino.
Tak, bo w ogóle to, co jest fajne w Gruzji i jeżeli przyjechać tutaj poza sezonem, to styczeń jest najlepszym miesiącem. Dlatego, że można jeszcze raz przeżyć święta Bożego Narodzenia i drugiego Sylwestra w ciągu dosłownie miesiąca.
Tak.
Poza tym ceny są o wiele bardziej atrakcyjne.
No nie oszukujmy się, Gruzja dla mnie to taka wyciskarka dla turystów.
Niż w sezonie.
Tylko się tutaj pojawisz, od razu masz 1000 propozycji różnych atrakcji, 1000 propozycji zwiedzania, możliwości gdzieś tam obejrzenia. Idziesz przez główną ulicę do restauracji, po prostu zaprasza cię każdy.
Serko już mi tutaj oferuje, że mnie zawiezie na atrakcję, pokazuje mi na telefonie, chodzi za mną, opowiada mi o krzywej wieży, że za 20 minut, teraz już pewnie 15, będzie anioł wyjdzie i będzie bił.
Джвари. Я вот это.
I już mnie czaczą mnie też już chciał częstować.
<laughs> Вот джвари. Видишь, это фантастика место. Это джвари, а здесь Мцхета, Мцхета.
Mhm. Mhm.
Видишь, это куры сойдет. По-русски знаешь, чуть-чуть знаешь, да?
Ciu, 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 ciu.
Да, это джвари, а внизу Мцхета.
Mhm.
Фантастика место там.
Tutaj dwie rzeki, tak?
Да, это кура, вот это.
Mhm.
А это арагви, арагви.
A.
Ты можешь машину остановить здесь, твоя машина, мой машина отойду, все покажу,
Mhm.
Bo on jest taksówkarzem i mówili panowie, że on chce nas zawieźć tam, pokazać.
отойду, и да. И все, я все покажу за, все, за лари.
Za 70 lari.
Конечно.
Przyprowadziłaś, to rezygnuj.
Очень мало. Что там, мой машина, ты это останови, все покажу, придем.
No.
Окей? Давай.
Nie,
Nie, nie, nie.
Не?
nie, my nie.
My do Batumi jedziemy.
Ара, да Батуми მაგრამ это тур. Вот это джвари тур, 2 часа. Туда, обратно.
Nie, nie, mamy swoje.
Ай, გენაცვალე, კაი.
No.
No.
Счастливо.
Spasiba. Все dobre dla ciebie.
Пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста.
Пожалуйста.
Пожалуйста, გენაცვალე.
To jest taka różnica między tymi wschodnimi krajami, które odwiedzaliśmy do tej pory.
To nam się najmniej podoba w Gruzji z tych wszystkich krajów wschodnich.
Bardzo komercyjne miejsce.
Strasznie tak. Jeżeli chcecie zobaczyć prawdziwą Gruzję, to tylko gdzieś tam na prowincji, gdzie kończy się asfalt. I to też nie wszędzie, bo te prowincje niektóre też są mocno takie już komercyjne.
No ale jakieś tam podsumowanie Gruzji przyjdzie jeszcze czas.
Tak, to na pewno.
Teraz nie będziemy zdradzać tego. Podejrzewam, że
Jeszcze nie wyjechaliśmy, to jeszcze nie będziemy podsumowywać, bo jeszcze może się dużo wydarzyć, możemy zmienić zdanie.
teraz tak, najprawdopodobniej znajdziemy się znowu w Turcji. Nie najprawdopodobniej, na 100%, bo tam jest największa możliwość tego, że ktoś ten piec nam naprawi. Już jakieś tam próby były naprawy tego pieca online z Polski dzięki wielkiej Camper Serwisowi i Marcinowi. Najprawdopodobniej kupimy jakąś niewielką farelkę albo coś tego typu, żeby się dogrzewać nad ranem. No i w końcu spróbujemy pospać w takich warunkach. Nie jest to aż tak zimno, najwięcej to tam -2, jakiś przymrozek nad ranem, ale jedziemy do Turcji ze względu na to, że tam jest bardziej ta infrastruktura kamperowa rozbudowana i najprawdopodobniej tamten piec uda nam się naprawić i Wrócimy do normalnego trybu podróżowania.
Tak, no ale też mieliśmy w planie zobaczyć Turcję i tam jest dużo cieplej niż tutaj.
Takim miejscem, gdzie polecił nam przewodnik w tym autobusie, w którym zwiedzaliśmy, jest fabryka. Jest to miejsce związane z artystami w Tbilisi i ulica graffiti ogólnie. O, zacięliśmy się w windzie. Winda jest taka specyficzna, jak widzicie. Teraz trzeba poczekać 15-20 sekund, żeby ruszyć dalej. <laughs> Oby, oby. Możecie tutaj przenocować, bo jest hostel, możecie zjeść, możecie napić się kawy. Jak chcecie zobaczyć...
Piwa.
Nie w tą stronę jedziemy. Wysiądziemy na pierwszym. Jak chcecie zobaczyć, jak w ogóle wyglądają hipsterzy w Tbilisi, to właśnie to jest najlepsze miejsce, bo to jest takie miejsce, gdzie jest ich najwięcej.
Bo tutaj jest ich najwięcej. Poza tym są dwa wejścia, dwa wyjścia z tej fabryki i jedno wyjście jest na taką uliczkę, gdzie tętni życie nocne.
I tam są bary, puby, restauracje.
Tam zawsze coś się dzieje i jest fajna atmosfera.
Więc warto tutaj zajrzeć nawet na chwilę.
Nie, to jest genialne miejsce i jak dla mnie w Tbilisi najbardziej mi się podoba tutaj.
Oczywiście też jest coś takiego jak pralnia automatyczna i możecie sobie zrobić także tutaj pranie, więc jak jesteście w podróży, to jest to dobry przystanek na to, żeby chwilę odpocząć.
W hostelu też jest fajny widok z każdej strony na Tbilisi, bo hostel jest wyżej.
Między innymi widać tą wieżę radiową.
Radiową słynną.
A poza tym wszystko jest zachowane w takim industrialnym klimacie, więc warto sobie to obczaić.
Jest tutaj darmowe Wi-Fi, przychodzą ludzie popracować, spotkać się ze znajomymi. I to jest takie chyba kultowe miejsce.
Dziś, czyli 7 stycznia w Gruzji jest Boże Narodzenie i obchodzą święta. I udało nam się trafić na winnicę do Polaka, do Kuby. Tu widzicie, za mną jest wino. I właśnie biorę udział w tym procesie przelewania wina, bo w święta oni to wino właśnie będą pili, spożywali je, po to je robią cały rok. Wino się trzyma w takich kadziach, one są gliniane.
A potem, żeby dalej można było je spożywać, to z tych kadzi się wylewa. No i właśnie taką jedną kadź rozpieczętowujemy, żeby najpierw wylać ją do tych beczek, a potem z tych beczek przefiltrowane trafi do tych beczek stalowych. Najpierw syf z góry. I tak jak widzicie, z tej kadzi przez maszynę i filtry wino ląduje najpierw w takiej beczce. Powolutku się sączy przez filtr, a potem jeszcze raz jest przepompowywane. Taką kolejną gruzińską tradycją w Boże Narodzenie jest to, że się podcina pędy, przynajmniej tak jest w winiarni. I na tych pędach potem robi się szaszłyki, co ma przynieść szczęście. I tak wygląda ten dzień bożonarodzeniowy. Najpierw praca, przygotowania, a potem świętowanie. Zaraz zobaczymy, jak to świętowanie wygląda w wersji gruzińskiej. Aldona teraz kontynuuje sprawę włosów i pojechała jeszcze raz spróbować pofarbować te włosy. Mam nadzieję, że teraz się już uda, bo walczyliśmy z tymi włosami tak długo, że już mam dosyć. W ogóle święta w takim klimacie, wśród gór, winiarni, to jest ta rekompensata tych świąt, które spędziliśmy w Bułgarii, bo tam było wiele nudniej. Tutaj oprócz pięknych krajobrazów to mamy jeszcze dodatkowo dobre wino, jedzenie jest pyszne, więc naprawdę te święta drugi raz w tym roku zapowiadają się świetnie.
W końcu, na końcu świata udało mi się uzyskać ten kolor, co chciałam. Uratowała mnie Gruzinka w górach.
Wyciągnąłem baterie, czy działały, jaki ten. Przelałem wodą zwykłą i położyłem na łóżku, gdzieś tam
Wypiłeś wszystko ty.
ze 4 albo 5 godzin. Tam była taka dziwna planeta.
Powiedz coś.
Tylko pół ten doktor.
To nasza pierwsza czacza, którą wyprodukowaliśmy.
2 dni później jeszcze to powiedziałem chłopakom w magazynie, mówię, słuchajcie, mówię, odszedł wam wychodziło, były zalane.
Jest tak mocna, że zobaczcie, jak się ładnie pali.
Weźcie do serwisu, sprawdźcie, rozkręcili Aquapark, wiesz.
Jest moc.
I płyną w ogóle, wiesz, no my
O!
60.
trafiliśmy, nie?
50?
60, 60.
60.
60?
Да.
Jak ci się podoba gruzińska muzyka?
No, jest taka inna, ale jest taka skoczna. Trochę tak jak murzyńskie bębny, ale jednak ten akordeon robi swoje. A tobie?
No, ciekawe jest. Najbardziej mi się bębny podobają.
გიღებენ.
სოფლის ბოლოში ხელზე ერთი პატარა ხიდია, ამ ხიდი ჩვენთან მოდია, ამ ხიდი ჩვენგან მიდია, ამ ხიდით ჩვენთან მოდია, ამ ხიდით ჩვენგან.
To jest Keta, ja Ketę kocham.
გენაცვალე ხო?
<laughs> Keta pije czaczę.
ჩაჩა ვიპი ჩაჩა.
A, wypita!
ჩაჩა. 2 3. 1 2 3. ეს უნდა მოიტანო. და ჩაჩა მოიტანო. მოიტანო, ქალო, უნდა მოიტანო. იღებს ხა და.
I są chinkali.
აბა ჩაჩა.
No, wino.
გაუმარჯოს. ვინო, ნიე, ჩაჩა, ჩაჩა ვიპი. ვინა, ქალო, ვინა. თემოს არა ეხა მაკლია ვინმე.
ესენი გოგო შეუზავე რა.
რა ქვია იმ გოგოს?
მე არ ვიცი, ვიცი სახელი.
Keta, pokażecie, jak się pije?
და
რაო?
ვახტანგური დალია ჩემ და ნანა.
აა.
Tak się w Gruzji pije, czacze.
გაუმარჯოს.
Juice, juice, juice.
ჯო, ჯო, ჯო.
Spóźniłem się.
A potem jest całowanie na 3 razy.
აბა. ჭაჭა ვიპი.
იქნებ ეს უნდა. კეტა.
ე დაიწყე და.
Mogę?
Nie ma miękkiej gry.
მე რაღაც შემიძლია ძალიან დავითვე.
Okej. Co?
აბა.
აი.
Ja sam?
და.
Ja chciałem z wami.
ცოტა, ცოტა, ცოტა.
Co to jest? Co to? A, okej.
გაუმარ!
Juice!
გაუმარ! ჯოს! გაუმარ! ჯოს! ჯოს! ჯოს!
Zobaczyliśmy pierwszego kampera i od razu zepsutego. Dlatego zawróciliśmy i zapytamy, czy możemy jakoś pomóc.
Czekają na pomoc drogową. My nie mamy liny, ale mają załatwione, tak stoją trochę przy połowę, no ale zapytaliśmy. Ludzie z Anglii.
Z małym dzieckiem.
Z małym dzieckiem. Ale mają taką kozę, mini kozę, palą w niej, więc jest ciepło.
Przynajmniej oni mają ciepło.
<laughs> Ale to jest myśl, może my też sobie taką kozę powinniśmy zainstalować.
Ciekawe, gdzie ją zmieścić w takim małym kamperze, oni mieli większego.